Jak to mówił sam Bóg, wysyłajcie Dawidowi Jasperowi donaty i zostawcie łapkę w górę i suba, a będziecie zbawieni na wieki wieków. Powtarzam, tak powiedział Bóg. Zostawiajcie Dawidowi Jasperowi suba i dzwoneczek i wysyłajcie mu donaty. Będziecie zbawieni na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobra, ryj szczylu. Inaczej, kurwo, powiedziałbyś mi w realu, inaczej, kurwa, bym ci wyjebał z liścia.
A kurwa, zabiłbym cię.
No ja bym cię zabił, kurwo. Nie chcę ci się wyrazić, bym cię, kurwo, zajebał nożem.
Dawid, chodź tu pomóż.
Opierdol mi kolba, nie?
Pomóż.
Powiedz twojej matce, kurwie, żeby nie puszczała się pod latarnią.